A właściwie to jak zamontować, przykleić taflę lustra na dużą formatkę płyty. W tym wideo zaraz Ci pokażę mój patent. Prawdopodobnie rozwalę Ci system. Właśnie trzymam w ręku klej, uszczelniacz i silikon w jednym. Znałeś to? 16 kolorów. I co dosyć istotne, ten uszczelniacz jest malowalny, czyli można nałożyć go między zabudowę meblową a ścianę, a potem pomalować. Wiedziałeś o tym? Top Seal nie zawiera rozpuszczalników, więc bezpiecznie mogę przyklejać lustro do płaszczyzny. Wcześniej panel jest już przeze mnie odtłuszczony. Zależy mi na czasie, więc nakleiłem dodatkowo jeszcze taśmę dwustronną, więc dosyć tego gadania i biorę się do roboty. Jako że wcześniej przygotowałem sobie paski HDF-ki, mogę swobodnie teraz tym lustrem manewrować, ustawiać sobie w miejscu, w którym chcę przykleić. I zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało na koniec. No dobrze, lustro jest ustawione we właściwym miejscu z zachowaniem 2 mm uskoku, żeby nie było potencjalnego uszkodzenia. No to co? Przyklejamy. Bezpiecznie mogę przyklejać i jeszcze na tym etapie regulować. Lekko poprawię. I z tak przygotowanym lustrem mogę jechać od razu na montaż do klienta. Znałeś ten patent? Daj znać w komentarzu.
Oh my God.
Can I sing to you? Yeah.